Okres świąt Bożego Narodzenia nierozerwalnie wszystkim kojarzy się z zapachem piernika. Skąd się wzięły pierniki? W jaki sposób trafiły na Kaszuby? Różne można znaleźć na ten temat legendy, opowieści, hipotezy. Wiadomym jednak jest, że krainą piernika Polska jest. Te miasta, które miały swoje siedziby nad Wisłą, gdzie transport rzeczny był możliwy, już w średniowieczu mogły się szczycić wypiekaniem właśnie pierników. A dlatego, że do pierników dodawano przyprawy korzenne. Podstawowy pieprz, pepper, stąd sama nazwa, piernik, pieprzne ciasto, ale też goździki, cynamon czy anyż. Oprócz tych wspaniałych przypraw oczywiście potrzebna była mąka, jajko, masło, miód i tajny składnik, jakim był smalec. Smalec, który w swego, swój sposób mm, zbijał to ciasto, ale też sprawiał, że ciasto piernikowe mogło być przechowywane przez wiele, wiele lat. Różnego rodzaju można znaleźć też podania, skąd się wzięły pierniki. Te najbardziej znane dzisiaj to oczywiście toruńskie Katarzynki. Mówi się, że pewien bogaty kupiec zamówił u miejscowego cukiernika wyjątkowe ciastka dla swojej córki. Ten wyciął sześć kółeczek, ale kiedy upiekły się, okazało się, że się zrosły i powstało zupełnie nowe ciasto. Mieszczanin zachwycił się, a jego córka jeszcze bardziej. A że dziewczynka miała na imię Katarzyna, to nazwano te ciasteczka Katarzynkami. Wiadomym też jest, że w takich miastach jak Toruń, Gdańsk, Kraków, gdzie pierniki były wypiekane od pokoleń, ciasto, które przygotowywano, wkładano w beczki, beczki umieszczano w piwnicy i często w tych piwnicach spędzały one wiele lat. Tradycją było, kiedy mieszczaninowi rodziła się córka, aby przygotować ciasto piernikowe, które użyte było dopiero wtedy, kiedy wychodziła za mąż.
Pierniki oczywiście dotarły też do nas na Kaszuby. W może trochę innej, zmienionej wersji, zmodyfikowanej, ale również tutaj znalazły swoje miejsce. Te przyprawy, o których wspominałam, pieprz, goździki, cynamon, anyż, mielono w takim młynku. Następnie przygotowywano ciasto. Na Kaszubach zwane było one marchwiakiem albo marchewkowym peperkuchem. Peper, ponieważ był pieprz. Konsystencją było ono bardzo właśnie zbliżone do piernika, może bardziej ciężkie, ciężkie zbite i zazwyczaj przekładano je marmoladą z dyni. Dzisiaj w niewielu domach już taki tradycyjny peperkuch kaszubski jest przygotowywany. Znacznie popularniejsze są pierniczki, ciasteczka, które potem możemy zawiesić na choince. Zapraszamy do skorzystania z naszego przepisu i przygotowania takich świątecznych wypieków.